Dzień dobry, witajcie, tu Paulita. Dzisiaj znowu zapraszam do swojej kuchni. Zaczyna się sezon takich nowalijek, więc dzisiaj mam szczaw. Botwinka już była, teraz jest sezon na szczaw, koperek świeży, więc co zrobimy? Dzisiaj zrobimy zupę szczawiową. Może potem będzie koperkowa, botwinka, jak mówiłam, już była, świeże. Korzystajcie z takich świeżych, bo one nie są za długo. Więc zapraszam Was, zobaczcie, tu mamy zupę szczawiową. No i co do produktów, no to musimy mieć cebulę, pietruszkę, korzeń, marchewkę, seler, masło, woda, koncentrat, ewentualnie kostkę, ziarenka ziela angielskiego, liść laurowy, jaja, szczaw. I tu jest akurat szczaw w słoiku, ale to zaraz przejdziemy, właśnie w wskazówkach jest, że zamiast szczawiu ze słoika można dać świeży szczaw. Tylko pamiętajcie, trzeba bardzo dobrze ten szczaw wymyć. Niby tu sparzyć, ja go nie parzę, bo on i tak się podgotuje i mi szkoda tych wartości, żeby nie uciekły. No i co jeszcze oprócz tego szczawiu? Sól, pieprz, 2 łyżki kwaśnej śmietany. No i to wszystko. Więc słuchajcie, rozpoczynamy gotowanie. Na początek dajemy 100 gram cebuli. Pamiętajcie, żeby wytarować. Ja daję niby przekrojonej na pół, ale ja zawsze kroję na 4. Troszkę było mniej, ale dobra. 50 gram pietruszki pokrojonej na kawałki. A tak mniej więcej ile to będzie. No jest ok. To się nie zmarnuje, to damy do innej zupy albo do surówki. 80 gram marchewki też pokrojonej na kawałki. Marchewki jak będzie więcej, to też się nic nie stanie. No, 96. I co dalej? Korzeń selera, też pokrojony na kawałki. Ja tu mam chyba dużo więcej, ale to w miarę wrzucania będziemy kontrolować. No, na kawałki. No dobra, to rzucimy już. Seler też jest zdrowy, ma witaminy, latający w dodatku u mnie. Dobra, niech będzie tak. No i zakładamy miarkę z pokrywą. Przycisk dalej, 3 sekundy, obroty 5. No i mamy posiekane warzywa. Słuchajcie, w 3 sekundy. No nie, raczej byście nie byli w stanie tak posiekać warzywa w ciągu takiego czasu. Jak ktoś lubi bardziej, no to można po prostu cofnąć czas i te wszystkie przyciskiem cofnij i powtórzyć to, ale myślę, wydaje, że do zupy to jest akurat. Dalej zgarnęliśmy kopystką. Teraz dajemy 20 gram masła. Się tu ciasno robi. No i to będzie się dusiło zapewne.
O, jest. No i znowu zakładamy pokrywę. Dalej. I teraz 6 minut, temperatura 120, obroty 1. Powiem Wam, tak tylko w międzyczasie, bo i tak my będziemy 6 minut, że będziemy też gotować jajka. W tym czasie, co się zupa będzie gotować. Na waromie, damy do waromy. I teraz ja mam taki magiczny przycisk. To jest tylko tak zwana szpileczka. Ja przebijam sobie te jajka i one wtedy nie pękają. Ale to bez względu, czy wrzucamy do wody, czy dajemy na waromę. Zazwyczaj, jeżeli dajemy na waromę, one powinny mieć temperaturę pokojową, żeby tam nam nie popękały. No to co, słuchajcie, za chwilę wracamy, jak się nam warzywa uduszą. Nasze warzywka już są uduszone, udusiły się. Takie ładnie się. Słyszycie to? Jak fajnie ten skrzypi. Dobra, teraz daję tak 800 gram wody. Ja troszkę zmodyfikuję swój przepis, bo dodam ziemniaków. Bo w tym przepisie co prawda nie ma, ale ja sobie dam, żeby była zupa bardziej syta. Bo tak wpadłam na ten pomysł właśnie w międzyczasie, jak się warzywka dusiły. No i co dalej? Łyżeczkę bulionu lub kostkę rosołową, warzywną. Mówiłam Wam już na ten temat tych kostek i tak dalej nieraz. Miałam nagrany filmik, ale niestety mi się skasował, ale wstawię Wam. Róbcie swoje buliony, bo naprawdę warto. Dwa ziela angielskie. No jak na złość. <laughs> O, a damy 3, dobrze. I co? Liść laurowy. Taki mały jeszcze spadł, damy. O, i to co spadło, ok. No i teraz ja wrzucę te swoje ziemniaczki, bo one jednak będą się długo gotowały, tak? Dajemy pokryweczkę, miareczkę ściągamy i na to dajemy dolną część przystawki Varoma, dolną. Nie dajemy tego środka i na to pokrywę, ale wkładamy jajka. Tam było w przepisie 4, ja sobie włożę 6, bo u mnie to i tak zajdzie, więc nie ma tam wielkiej różnicy. Przycisk dalej i teraz zamykamy na obroty 1, 20 minut. I wtedy gotuje się zupka i gotują się nam jajeczka. Także mamy gotowanie jajeczek na parze. Także co, widzimy się za 20 minut. Nasze jajka już się ugotowały. Należy je teraz zdjąć. O, jedno pękło, bo nie przebiłam wszystkich. Tak się pochwaliłam, że mam takie urządzenie i nie przebiłam wszystkich. Dobrze, teraz je należy wziąć pod zimną wodę i schłodzić. Ja to za chwilę zrobię.
I co dalej? Dalej mamy tak, dodajemy ten szczaw. Czekajcie, bo to jest gorące. I teraz tam było, ja wsypuję tyle, ile mam, słuchajcie. Ja sobie jego zazwyczaj siekam nożyczkami. Tak mi jest wygodnie. No i co mamy dalej? Sól do smaku. Na razie sypnę mniej więcej, później będziemy przyprawiać. Pieprz do smaku. I teraz gotujemy dalej, ale ja wykorzystuję wszystko. Słuchajcie, bo ja nie używam tylko liści, ale używam też. Związuję te łodyżki i wrzucam je w całości tu, żeby z nich też wydobyć aromat i ten kwasek. No i zakładam dalej 3 minuty, 100 stopni, obroty 1. A w międzyczasie studzimy jajeczka i obieramy. Ła, nie to. No to co, widzimy się za jakiś czas. Ja idę obierać jajka i zaraz wracamy. Nasze zielska szczawiówka się już ugotowała. Tylko teraz wiecie, muszę wyłowić te patyczki, ale z racji tego, że one są związane, więc to nie jest jakaś trudna sprawa. A może jest. <laughs> O. Potrzebuję ten talerz za chwilę. Dobra, ale zapach już jest zupki. Dobrze, i co dalej? Teraz mamy tak, do kubka odlać śmietanę na miarkę, ale ja nie leję na miarkę i potem do kubka, tylko od razu sobie naleję tak. No widzę, tu jakieś listki jeszcze zostały, ale to nic, ja je lubię, więc... No i teraz wymieszać. To jest po to, żeby zahartować śmietanę. No i teraz wlewamy, tak? O, wszędzie wiszą wodorosty. No i co? I to właśnie, o, ja już poprzedziłam, wlać, założyć znowu miarkę z pokrywą. Dalej 20 sekund, obroty 2, aż się wszędzie nachlapało. To jest kwestia tylko wymieszania ze śmietaną zupy, tak?
No i teraz tak, trzeba spróbować, czy jest doprawiona do smaku. Bo wiecie, każdy ma inny gust. Ziemniaczki się rozpadły. Nie, jest, troszkę ich jest, ale jest i marchewki trochę. O, i zielsko, ja to zielsko lubię jeść, więc dobra, spróbuję, czy jest. Pyszna, ale kwaśniota. No i teraz co? Troszkę soli można dodać. I teraz kroimy sobie jajeczka. Zobaczycie od razu, jak się ładnie ugotowały w środku. Są na twardo. Można je przekroić na pół, na ćwiartki. O. No i co? I lejemy zupę. Ale dzisiaj sobie chochalkę wzięłam. Ale to nic. O. Zupa szczawiowa. Dobra i zdrowa. Nachlapałam dzisiaj niesamowicie. Ale to wiecie. Zaraz wszystko się wyczyści. Ona jest teraz gorąca, wygląda tak sobie fajnie. Są warzywka. Jest pyszna. Nie będę jadła Wam na ekranie, bo mój jeden widz taki dobry powiedział, że tak trochę to jest niefajnie, aczkolwiek w telewizji też próbują zawsze. Dobra, słuchajcie, gotujcie zupy, gotujcie z nowalijek, z botwinki, ze szczawiu, z koperku, nie wiem, z liści rzodkiewki, póki są młoda. Także zapraszam Was i dalej. Mówcie, co gotować, co będziemy piec, co robić. Pozdrawiam Wam serdecznie. Buziaki, pa!